Rozglądam się. No i mamy czysto. Co najwyżej. A, tam ten jeden chyba goni. Gdzieś stamtąd.
O, czekaj. Ja nie mam nagrody, ja nie mam nagrody, więc wy idźcie, a ja zrobię atak z
Menda?
Dobra, dobra.
przyczajki. Ustawię się tu w szopie.
Aha, coś czuję, że będzie...
Kucnę.
Weźcie, wróćcie po mnie.
Nie no chuj, jak zginę, to zginę.
Ja tam, ej, bo dobra, bo ekstrakt tutaj jest, ekstrakt jest tutaj.
No. Z lewej, no dobrze.
Za płotem, no. No tu.
Dobrze, dobrze, to ja sobie będę tu siedział.
Nie możemy wyjść bez niego, bo tak to on nie dostanie, nie?
To nie wychodźcie.
Nic z tego.
Stańcie tak.
Znaczy jak on potem może one potem wyjść.
No biegnie tu.
Dobra, czekaj, patrzę. Ta, dwóch jest, jeden gdzieś tam dalej, a drugi właśnie tam.
Jeden dostał, jeden leży.
No i elegancko.
Tutaj jest, drugi jest tam. Czekaj, drugiego zaraz też najebie. <laughs> Tam.
Po hicie. Przebieg do prawej.
Ta, tylko jeden. Gdzieś tam za tym płotkiem byłby. Coś rzuca? Ta, za tym rzucił. Kukurydzy chyba siedzi.
Patrzę tu.
Cholera, on to rzuca. Poddaje się?
Przykleiłeś mu?
Nie.
Leży.
Jest.
Ktoś mu coś przykleił chyba. Dobra.
No ja mu nic nie przykleiłem, więc no.
Nitro podziałało. Hej.
Dobra, gdzie masz tego drugiego panda, bo bym sobie sekundę odzyskał?
Już. Już ci pokazuję.
Znaczy tego. A, stamtąd.
Tam. No widzę go, za płotem jest. Leży.
Był.
Nie wiem, czy to nie... Tutaj jest ten drugi. O, kolejny tam strzela, kolejny tam strzela.
Jeszcze jeden. Trzech z pleców, trzech z pleców.
Z pleców? W sensie, okej, dobra.
No stamtąd, stamtąd.
Do szopy!
Tu.
Tam jeszcze są. Do szopy!
Do szopy, hej pasterze, do szopy, bo tam coś.
Prędko! Jednego zabiłem za płotem tam. Z ekstraktu.
Ale plecy jeszcze dostałem, zamknij bramę, muszę podnieść.
Ja tu jestem pod drzewkiem, także czekam na typ.
Wake up.
Dzięki.
Uciekł za bramę.
Pasek poszedł się jebać, ale kij.
Wiecie, że mam przejebane, nie?
Tam jest, cio. Kurwa, nie trafiłem.
Tu przebieg.
Z prawej gdzieś! Blisko! Bardzo blisko. 12 metrów, koło was gdzieś będzie. Koło ciebie, Bogusz, bardziej. Springfield. Z lewej, za tobą, za tobą. Słyszysz?
Dobra.
I z drugiej strony też możesz dostać z pleców, uważaj.
Ale mnie osaczyli.
Dawaj.
O!
Ty! Ja ich będę miał od pleców, wszyscy mi minęli. <laughs>
Do szopy, do szopy, do szopy, do szopy.
Nie mam już sekund.
O! Nie wiem skąd, tu gdzieś.
Tutaj gdzieś.
A ja mi tutaj tuptają, tak średnio mam jak stąd wyjść.
Nie, zostań, zostań sobie.
A mogliśmy spierdzielać.
Nice, ustrzelił nasz jednego.
No jednego mam.
Tutaj może być za płotem gdzieś.
Tak.
I tam ci mogą być. Tam jeszcze.
Tu jest za tym. Dostał ze Springfielda. Cofnął.
Tamtej gdzieś, tam ci strzelał, tam.
Znaczy nie stamtąd. Chuj, przebiegam do was.
Dobra.
Palę jednego. Tu macie typa.
Tu w polu, tu w polu. Leży.
Za nami, za nami, bo już jeszcze.
Chyba zabiłem.
Tu w polu leży.
Rozejrzyjcie się, jak macie wzrok.
Nie mam. Musiał kogoś przelutować, żeby zdobyć sekundy, ale niebezpieczne.
Ta, tu też zabity, zabiłem.
Tu jest typek do zluzowania.
Na próbę. Nie miałem pewności.
Czyżbym ja kurwa zawału dostał?
Sorry.
I tak mnie wszyscy tu minęli, czekałem do ostatniego, żeby dopiero zacząć strzelać.
Tam jeszcze mogą być, uważajcie.
A, tu przebiega.
Daję.
Z pola. Podniósł ziomka chyba. Tu z powrotem do szoku skoczyli. Teraz możemy polecieć na ekstrakt i spierdzielić.
Wybiją nas tam.
No. Tu pikoła przed chwilą.
Ja jednego tam i ubiłem, ciekawe, czy oni się nie podnoszą.
Stąd przed chwilą pikował. No.
Patrzę, patrzę tam.
Ostrożnie, panda.
Tu masz typa do przelutowania czystego.
Gdzie?
W miarę. Ja
Ryzykowne, ale dobra.
Ja.
lutowałem i nie za...
Au, no właśnie, ryzykowne, dlatego.
Kurwa mać. Gdzie? Tam, na daszku.
Żyje na szczęście.
Kurwa, nie trafiłem. Tutaj na daszku. Nie macie już amunicji, nie?
Z prawej jakoś. Karabin Nitro Express.
No kurwa.
Właśnie dlatego bym poszedł na ekstrakt, bo tak to byśmy nie mogli zostać tak okrążeni. Myślę, że
Myślisz, że ci
A
nie wiem, możecie
podniosę?
przecież z ekstraktu cię chyba zastrzelił.
jakoś... Myślę, że... No właśnie nie wiem skąd dokładnie. Myślę, że możecie teoretycznie podnieść, ale no... Nie wiem.
<laughs> Masz nekromantę?
O, nice.
Podnoszę go.
To pilnuj, panda, pilnuj.
Jak?
No w sensie patrz.
No patrzę, kurwa.
Dzięki.
Ale nie wiem skąd ci zajebał.
Skąd on ci zarypał to?
Skądś tamtąd strzałbym.
Tam są, no.
Ja nie mam nagrody, więc ja tak chodzę dookoła.
Dobra. Próbuję, panda, do ciebie przebiec.
Nie, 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 bo nie, nie.
No ta pozycja jest już spalona. Jak nas zaraz okrążą, to dupa. A tu jesteśmy, mamy przynajmniej plecy ten.
Tutaj gdzieś. Tutaj jest gdzieś ten chłop z nitro. Czekaj, ja go obchodzę. Ja go obejdę całkiem. Nie, stań se tutaj gdzieś, ale nie podchodź do mnie po prostu.
Dwóch!
Dobra.
Nie podchodź do mnie, bo ja nie mam nagrody, ja mogę zrobić sniki.
Padnę zara.
Dobra, luz, czekaj.
On tam padł. Tutaj jest? Czekaj.
Idę, idę, czekaj.
Coś rzucił.
Mnie zabił.
Robię sneaky biki okrążanie.
Na moim trupie jest.
Bogusz, trzymaj się.
Wystraszyłem go, spokojnie. Jest tutaj, gdzie dosłownie zaznaczyłem. Tu gdzieś.
Kurwa, gdzie?
A zasięg? Nie ma zasięgu za
Dwóch tam było za tym płotem.
Leży jeden na mnie?
Nice.
No jest jeden jeszcze tutaj.
Czekaj, czekaj, bo ja się leczę.
Tamten też jest po hicie, nie?
Czekaj, czekaj, ja się leczę.
Patret mnie wystraszył.
<laughs>
Aha, jeden tylko został?
Lepszy. Mosina ma tak, jeden tylko został.
Ale on zaraz chwilę podniesie nagrodę ode mnie, nie? Albo już podniósł.
Albo jakiegoś ze swoich.
A nie, nie podniósł jeszcze.
Cio, cio. Dwóch jest.
Dwóch.
W krzaku?
To ten kurwa nieśmiertelny.
Dwóch jest.
Ta, mają nagrodę już. Dasz radę.
No widzisz, widzisz? Jak to nie było głowa, lol?
Nie wiem.
Ciekawe, nie? Głowa tylko wystawała i
No. Nie wiem, kapelusz mu chyba zablokował.
odznaka na kapeluszu mu odbiła.
Xta.
<laughs> Ty nie masz nekromanty, żeby nas jakoś po cichaczu podnieść?
Riski, ale chyba. Nie, nie mam, nie mam, nie mam. Nitro, nitro.
<laughs> No chyba to by cię na raz chcieli do... <gasps> Podchodzą cię.
<laughs> Derringer!
O kurwa.
Cio, cio, cio. Chyba jeszcze nitro zostało.
A Nitro to nie był ten z prawej?
To było nitro, dobra.
Chyba tak. Panda, nice.
Czy to byli wszyscy?
Na to by wyglądało. Możesz podnieść chyba z tego kontrakt, trofeum w sensie, i się rozejrzeć.
A i będziesz miał sekundy, nie?
O.
Oglądaj.
Zajebiście.
To by chyba byli wszyscy.
Niezła zadymka, nie powiem. Ładnie panda. Derringer ugrał, co?
<laughs> Wiedziałem, kurwa, że mi się chuj przyda.
Ale panda tam sekundy pali.
Jak siądzie dobry dzionek, to jakoś idzie, nie?
O, ja pierdolę.
No.